Hej, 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 przed Wami lekturka, naprawdę wspaniała fantastyka Pół króla Joe Abercrombie. <laughs> Książkę mam do recenzji od wydawnictwa Rebis i jest to, jak widzicie, tom pierwszy z premierą 27 czerwca 2023. I najpierw mam dla Was cytat. Posłuchaj mnie uważnie, Jarwi. Jesteś królem. Wprawdzie żadne z nas tego nie pragnęło, ale nie mamy wyboru. W tobie pokładamy całą nadzieję w chwili, gdy stoimy na skraju przepaści. Ludzie nie darzą cię szacunkiem. Masz niewielu sprzymierzeńców. Dlatego musisz zjednoczyć nasz naród i poślubić Isrun, córkę Odema, tak jak miał to zrobić twój brat. Wszystko już zostało omówione. Decyzja zapadła. Słuchajcie, chciałam właśnie w cytacie zawrzeć Wam prawie cały zarys tej książki, ale istotnym zagadnieniem i postacią jednocześnie jest tutaj sama osoba Jarwi. Musicie wiedzieć, że on od zawsze żył w cieniu swojego brata. Ojciec i syn byli nierozłączni, obaj silni, stanowczy i władczy. Pomimo młodego wieku, brat głównego bohatera był chodzącą doskonałością i wspaniałym przywódcą, z którym każdy się liczył, każdy go szanował. Jarwi od zawsze był gorszy, choćby z powodu tego, że był niepełnosprawny. Miał kikut w miejscu dłoni, który żył jakby własnym życiem. Zawsze starał się go chować, gdyż wśród ludzi wywoływał zniesmaczenie. I z tego też powodu był nieśmiały i dosyć strachliwy. Nie wierzył w siebie, a matka tylko podkreślała jego kalectwo. Zamiast go wspierać, jedynie dołowała. Dlatego szok wielki nastąpił, kiedy król i syn zostali zabici. Małżonka, twarda skorupa, zamiast rozpaczać na stratę męża i dziecka, ona jest tutaj zła na to, że jej drugi syn, młodziutki i bardzo nieporadny Jarwi, został tutaj królem. Co może, stara się jakby załatwić tutaj sama, ale często z tego powodu wystawia go na pośmiewisko. On sam, żeby pokazać, że coś potrafi, żartuje sobie ze swojego kikuta i napawa się radością, kiedy tylko malutka wygrana jest po jego stronie. Ma jednak jedynego sprzymierzeńca, który obiecuje mu ochronę. Jest za to bardzo wdzięczny, jednak nie pojmuje, dlaczego nawet będąc królem, musi się słuchać tutaj innych. Przede wszystkim nie chce się żenić z kimś, kogo nie darzy żadnym uczuciem. Często było mi go szkoda, bo on jako jedyny przejawiał uczucie normalności. No i jak sądzicie, jak się to rozwinie?
Jeżeli mam być szczera, to powiem Wam, że nie przypuszczałam, że książka tak bardzo mi się spodoba. Do tego pozycja jest pięknie wydana, ma większy druk i niedługie rozdziały. Postacie są tutaj przedstawiane i opisywane tak troszeczkę na raty. Jeżeli żartują, to opisana jest ich też mimika twarzy. Jeśli gdzieś tam się śpieszą, to sylwetka i styl poruszania. A jeżeli są źli, to następuje opis ich charakteru. To była taka nowość, której no właśnie nie spotykałam w innych pozycjach. Styl pisarski jest tutaj bardzo przyjemny. Wiecie, osoby rozpoznajemy tutaj nawet po wymowie. Jest to, jak już wspominałam, tom pierwszy i z największą przyjemnością przeczytam następny i już przeczytałam. I wiem, że należy czytać po kolei, żeby poznać właśnie początki i kształtowanie tej opowieści, które są tutaj przedstawione. Także za mną już jest lektura Pół świata i Pół wojny, więc czekajcie, postaram się w jak najszybszym tempie Wam ją tutaj nagrać i opowiedzieć, czy mnie urzekła, czy nie urzekła. To już pozostawię tajemnicą. <laughs> Póki co książkę Wam, tom pierwszy bardzo Wam polecam i się z Wami żegnam. Do usłyszenia. Pa, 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 pa.